Radio eM 107,6 FM. Rozmowa poranka.
8:12 na zegarze. Witam Państwa i witam naszego gościa, Łukasz Zimnoch, rzecznik prasowy Tauron Polska Energia. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
A zacznijmy od rzeczy bardzo konkretnej, można powiedzieć wręcz prozaicznej. To znaczy domokrążcy, którzy usiłują na zmianie przepisów coś dla siebie ugrać, a chodzi o zmianę przepisów ustawy, tak zwanej ustawy prądowej i oszustów, którzy chodzą i mówią, że trzeba podpisać na nowo umowę. Państwo przestrzegają, nie wysyłacie takich przedstawicieli, nie trzeba podpisywać na nowo umowy.
Więc przypominamy, że Tauron nie sprzedaje energii chodząc po domach. My nie chodzimy po domach. Robimy to celowo i świadomie przy każdej takiej sytuacji, że dochodzi do jakichś ważnych zmian w prawie. Bardzo szybko pojawiają się różnego rodzaju czy firmy, a czasem i oszuści, bo to jakby są dwa takie najbardziej typowe, trudne sytuacje, które chcą to wykorzystać, przychodzą do klienta i sprzedają mu historię, która jest albo nieprawdziwa, albo prawdziwa tylko odrobinę. Więc wygląda to w ten sposób, że mówią, współpracujemy z Tauronem, jeśli chcesz dostawać tańszą energię, musisz podpisać nową umowę. Musisz podpisać aneks, musisz podpisać załącznik. Bardzo często wykorzystują taką chytrą technikę, żeby wciągnąć w rozmowę, że to są mili, uprzejmi ludzie, więc starają się, proszą o pokazanie faktur, mówią, że bardzo dobrze, współpraca przebiega i że wystarczy coś podpisać. Więc my przestrzegamy przed taką sytuacją, żeby klient czuł się we współpracy z Tauronem bezpiecznie, żeby czuł się komfortowo. Przypominamy regularnie, nie chodzimy po domach, żeby sprzedawać energię elektryczną.
A czym skutkuje takie podpisanie umowy u domokrążcy? Ja rozumiem, że Państwo nie mają wglądu w te umowy, bo to nie wy robicie. Natomiast pytanie, czy to jest przejęcie przez innego dystrybutora, czy...
Więc na rynku rynek energii wygląda w ten sposób, że że w naszych domach jest jasno, że płynie energia elektryczna, zasługa jest dwóch firm. Są spółki dystrybucyjne, czyli te, które mają stacje transformatorowe, przewody, te, które po prostu odpowiadają fizycznie za dostarczanie energii elektrycznej. I są spółki sprzedażowe, które sprzedają to, co w tych przewodach płynie. Zmiana dystrybutora jest prawie niemożliwa, bo trzeba by zbudować równoległą sieć, co byłoby i kosmicznie drogie, i praktycznie niemożliwe. O tyle zmiana sprzedawcy jest możliwa. My jesteśmy oczywiście Gorąco popieramy możliwość zmieniania sprzedawcy. Natomiast chcemy, żeby ten proces był fair, żeby to było w sposób, żeby to odbywało się w sposób uczciwy. Ja przygotowałem, to sytuacja jest trudna i bolesna, natomiast przygotowałem taką sytuację anegdotyczną. Otóż jeden z oszukanych naszych klientów został poproszony o podpisanie właśnie takiej aktualizacji. W tej aktualizacji znalazł się zapis, jest cena energii i usługa dodatkowa. I tą usługą dodatkową było ubezpieczenie w sytuacji utraty pracy. Tak się złożyło, że ten klient, który to podpisał, miał dobrze po 80, więc dla niego jakby
Ryzyko było żadne.
tak, płacenie za ubezpieczenie od ryzyka utraty pracy to już po prostu... To są takie właśnie różne metody, takie różne, jest to naciągactwo. Szczególnie często zdarzają się, i tu warto o tym wspomnieć, w starym budownictwie, tam gdzie sporo mieszka seniorów, bardzo często te firmy, które działają nie do końca fair, pojawiają się w tych miejscach, ofiarują swój czas, czasem interesującą rozmowę. Nagle się okazuje, że na końcu tej umowy jest coś, co zostało podpisane. Nie do końca czasem zdajemy sobie sprawę z takiego podpisu, więc my mamy specjalny numer telefonu, jeśli ktoś czuje się niepewny, co podpisał, co się tam znalazło. Oczywiście może udać się do Rzecznika Praw Konsumenta, to też zalecamy. Natomiast my uruchomiliśmy specjalną linię 555 444 555. Można dzwoniąc tam dowiedzieć się, w jaki sposób wycofać się z takiej umowy, którą się nieopatrznie podpisało. I oczywiście my przypominamy, że ci, którzy przychodzą, mówią, że współpracują z Tauronem, to nie znaczy, że to jest Tauron. Współpraca nie oznacza, że to są nasi reprezentanci. My jako firma, przypomnijmy to jeszcze jeden raz, nie chodzimy po domach, nie sprzedajemy w taki sposób energii elektrycznej.
Państwo uprzedzają o tym teraz, kiedy weszły przepisy, nowe przepisy ustawy prądowej, ale ona w zasadzie nie zmienia tutaj tego typu regulacji, więc inna sprawa, że nie ma podstaw w ogóle, żeby ktoś chodził po domach i podpisywał umowę, to z drugiej strony tu jak gdyby dla klienta się nic nie zmienia, poza ceną, która się, no właśnie, nie zmienia,
<laughs> Właśnie cena również się nie zmienia.
ale dzięki temu, że ustawa została wprowadzona.
Tak, dzięki nowelizacji ustawy ceny dla klientów indywidualnych pozostają na poziomie z 30 czerwca 2018. Tu chciałem jeszcze raz to powtórzyć i jeszcze raz uspokoić.
Czy w takim razie zmienia się także, znaczy zmienia się, to wiemy, struktura źródeł energii w Polsce, bo coraz więcej odnawialnych źródeł jest wprowadzanych. Natomiast pytanie, czy klient sobie może powiedzieć, a ja bym chciał kupować energię tylko ze źródeł odnawialnych.
Jak na razie to byłoby dość, dość trudne, natomiast widać olbrzymią dynamikę. My kilka tygodni temu ogłosiliśmy, że staramy się przechodzić na tą zieloną stronę mocy, że tych odnawialnych źródeł energii w tym miksie energetycznym Tauron będzie miał coraz więcej. To znaczy będziemy coraz więcej produkować energii korzystając z fotowoltaiki, z wiatru, z wody. Poszukujemy różnych pomysłów, różnych koncepcji. Jako firma jesteśmy na to bardzo otwarci. Generalnie te zmiany zachodzą. Wystarczy, że pan redaktor przespaceruje się i popatrzy na nowe osiedla. No tam praktycznie ogniwa fotowoltaiczne, jeśli nie na co drugim domu, to na co trzecim już na pewno. Dynamika jest bardzo duża. Zdajemy sobie sprawę, że pojawiają się nowe metody produkcji energii. Szczególnie ważne w takich okresach jak teraz, tak jak mieliśmy na przykład czerwiec, bardzo, bardzo gorący. Kiedyś w dawnych czasach, 20-30 lat temu, mieliśmy bardzo intensywny wzrost konsumpcji energii elektrycznej w okresie zimowym. Było ewidentnie widać pik, było widać ten wzrost. Na dworze, na zewnątrz zimno czy chłodno, więc wzrastała konsumpcja energii elektrycznej. Teraz ten pik został, no, rozmnożył się i latem czy w okresach szczególnie ciepłych włączamy wszystko, co chłodzi.
No ten czerwiec za nami naprawdę upalny i nawet media donosiły, że sporo energii musieliśmy kupić za granicą.
Tak, bardzo upalny. Przyczyna była taka, że kupując ją za granicą, ta energia tam po prostu była tańsza. No, jesteśmy częścią Europy, jesteśmy częścią Unii Europejskiej, więc jeśli pojawia się możliwość kupienia gdzieś taniej energii, to oczywiście z tego korzystamy, bo wszystkim nam zależy na tym, żeby ta energia była tania. Więc my ze swojej strony również staramy się przekonywać klientów, wskazywać, sugerować, pokazywać. Są metody, które są dla środowiska są bardziej neutralne, są lepsze niż inne. No, taką najbardziej klasyczną naszą inwestycją, bo trzeba pamiętać, że z dnia na dzień to nie będzie tak, że każdy rodzaj produkowanej przez nas energii będzie zielony, że to będzie OZE, odnawialne źródła energii. No nie zawsze wiatr wieje, nie zawsze słońce świeci. Musimy zdawać sobie z tego sprawę, że energię elektryczną chcemy mieć zawsze.
No,
Ten argument też jest zresztą w polityce u nas stosowany i nic dziwnego, że musimy się opierać na tych pewnych źródłach, czyli energii, czyli na przykład na węglu.
znaczy, no, potrzebujemy fundament, tak.
Mhm.
Natomiast staramy się to robić w sposób jak najbardziej ekologiczny.
Inwestujecie w teraz też.
Tak, to znaczy my jako firma jesteśmy zobligowani przez tak zwane BATY. To Best Available Techniques, czyli najlepsza możliwa technologia do produkcji energii elektrycznej, więc my cały czas poszukujemy. No, w tym roku na jesieni oddajemy naszą największą inwestycję i największą budowę w województwie śląskim obecnie, czyli blok 910 w Jaworznie.
I to jest tradycyjna właśnie elektrownia, tradycyjna w tym sensie, że węglowa.
No więc ona jest bardzo nietradycyjna.
Mhm.
To jest już taki cud techniki, można powiedzieć. To jest elektrownia nadkrytyczna, bardzo efektywna, dużo mniej emituje tych substancji, które lepiej jak nie dostają się do atmosfery. Porównując to motoryzacyjnie, można powiedzieć, że to jest samochód sportowy w porównaniu do takich zwykłych osobówek, którymi jeździmy na co dzień. Więc
I to jest taka elektrownia, wobec której argumenty, które czasem słyszymy z zachodu Europy, że my ciągle nie chcemy się podporządkować temu ograniczeniu CO2, to te argumenty już upadną?
to znaczy my zdajemy sobie sprawę, że jesteśmy w szczególnym miejscu, że nasze warunki są szczególne. No, można budować elektrownie wiatrowe tam, gdzie wieje. Można budować duże elektrownie fotowoltaiczne tam, gdzie jest dobra ekspozycja słoneczna. Oczywiście trzeba pamiętać o tym, że technologie się zmieniają, że są coraz bardziej doskonałe, że są coraz bardziej efektywne. My się temu przyglądamy, natomiast zdajemy sobie sprawę, że z dnia na dzień odejść od węgla się nie da. Węgiel i jego znaczenie w miksie energetycznym stopniowo, stopniowo będzie mniejsze. Trzeba z tego węgla korzystać w sposób jak najbardziej rozsądny. Natomiast no, naszą odpowiedzią jest właśnie taki nadkrytyczny blok w Jaworznie. To jest zasilanie 2,5 miliona gospodarstw domowych, więc
To proszę tylko na koniec powiedzieć, na jakim etapie jest, to znaczy, czy nie ma żadnych opóźnień, bo mnóstwo inwestycji w Polsce chwieje się z powodu braku ekip, rosnących kosztów, no tutaj koszty są potężne.
ja może odpowiem w ten sposób, panie redaktorze, zapraszamy do Jaworzna. Jeszcze nie znamy dokładnego dnia, ale myślę, że do końca tego roku będziemy się mogli w Jaworznie spotkać. Niedawno były To jest bardzo duży obiekt, to jest wartość ponad 6 miliardów złotych, więc my dokonujemy stopniowo rozruchu, sprawdzamy kolejne części tego procesu technologicznego, więc jest dostawa pierwszego węgla, potem sprawdzamy kocioł i jego parametry i tak dalej. Więc tak jak wyznaczyliśmy sobie ten plan, stopniowo jest realizowany.
Czyli do końca roku będzie uruchomione, tak?
Średnio raz na miesiąc odwiedzam Jaworzno i wszystko wskazuje na to, że do końca roku będzie szansa, że popłynie energia. Oczywiście trzeba pamiętać, że my jeszcze musimy przeprowadzić bardzo precyzyjne, wyrafinowane testy, żeby zestroić ten nowy obiekt, nowy blok w Jaworznie z całym systemem energetycznym. Polska energetyka to jest jedno wielkie, połączone ze sobą naczynie. No i trzeba to dokładnie zrobić, żeby ten system działał bezbłędnie.
Łukasz Zimnoch, rzecznik prasowy Tauron Polska Energia. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa poranka. Radio eM 107,6 FM.